Zwierzęca Księga Rekordów Katerini Weste i Linnei Weste to bardzo ciekawa propozycja wydawnictwa Zysk. W środku znajdziemy bardzo dużo ciekawostek na temat świata zwierząt i muszę Wam powiedzieć, że niektóre były mi zupełnie nieznane. Na przykład te o pocie. Jaki jest sens pocenia i które zwierzęta pocą się najmocniej? Pot chroniący przed słońcem. Gdy hipopotam odpoczywa na lądzie, z jego skóry sączy się czasem coś czerwonego. Dawniej uważano, że w pocie hipopotamów znajduje się krew, ale okazuje się, że jest to raczej krem przeciwsłoneczny. Ta czerwonawa wydzielina nawilża skórę, chroni przed bakteriami i zapobiega poparzeniom. Pot przeciwpoślizgowy. Na łapach psów znajduje się dużo gruczołów potowych. Produkowany przez nie pot jest pożywieniem dla różnych bakterii, które zamiast smrodu wytwarzają zapach przypominający naczosy. Pokryte potem łapy są bardziej przyczepne, dzięki czemu pies nie ślizga się podczas biegania. Poza tym wilgotny pot chłodzi jego ciało, choć tylko nieznacznie. Kiedy psu jest naprawdę gorąco, dyszy z wywieszonym językiem i w ten sposób się schładza. Nietypowy płyn chłodniczy bocianów. Bocian się nie poci. Dlatego znalazł inny sprytny sposób na schłodzenie się. Gdy jest mu za gorąco, robi kupę wprost na swoje nogi. Wilgotne odchody spływają po nim i pomagają bocianowi obniżyć temperaturę ciała. Mniej więcej to samo dzieje się z nami, kiedy się pocimy. Ciało wytwarza płyn, który nas chłodzi, choć w naszym wypadku na szczęście nie wypływa on z pupy. Najgorsza potowa reputacja. Znasz może określenie pocić się jak świnia? Jest właściwie dosyć dziwne, bo świnie tak naprawdę niemal wcale się nie pocą. Tarzają się po ziemi nie dlatego, że są brudasami, tylko w poszukiwaniu ochłody. A ponieważ nie potrafią się pocić, muszą chłodzić swoje ciało właśnie za pomocą błota. Kto jest mistrzem świata w poceniu się? Rekord świata w poceniu. Trzecie miejsce – koń. Koń to jedno z niewielu zwierząt, które dużo się poci, żeby się schłodzić, ale jego pot jest inny niż u ludzi. Znajduje się w nim substancja, która przypomina nieco mydło i która się pieni, kiedy się ją potrze. Mydlany pot rozchodzi się po sierści konia, schładzając organizm, dzięki czemu zwierzę może dłużej biec.
Drugie miejsce. Patas rudy. Patas rudy żyje na afrykańskiej sawannie, gdzie odżywia się roślinami i owadami. Na otwartym terenie musi wystrzegać się lwów i innych drapieżników. Dlatego naprawdę świetnie umie robić dwie rzeczy: biegać i pocić się. Bo nawet ten bardzo wygłodniały lew nie jest w stanie polować w palącym słońcu. Gdy lew zaczyna dyszyć z przegrzania, musi zwolnić kroku. Nie produkuje wystarczająco dużo potu, żeby schłodzić się w biegu. Tymczasem patas rudy biegnie dalej, aż pot po nim spływa. Na świecie istnieje poza tym tylko jedno zwierzę, które prześciga go w poceniu się. Tak, to człowiek. Gratulacje, ten rekord świata należy do nas. Okazuje się, że ze wszystkich zwierząt to właśnie człowiek poci się najskuteczniej. Potrafi wyprodukować nawet kilka litrów potu i nie ma w zasadzie sierści. Dzięki temu pot szybciej wysycha na jego skórze i sprawia, że człowiek chłodzi się jeszcze szybciej niż patas rudy. Zdaniem naukowców pocenie bardzo pomagało naszym przodkom, którzy żyli na afrykańskiej sawannie. Mogli polować na zwierzęta w piekącym słońcu bez obawy, że się przegrzeją albo zemdleją. Więcej ciekawostek znajdziecie właśnie w tej książce.